Dzień 100 do bycia profesjonalnym crossfiterem. Marbella Prep.
Witam w środę, a zarazem 100. dzień nagrywania serii do bycia profesjonalnym crossfiterem. Teoretycznie we wrześniu miną 2 lata trenowania crossfitu, ale seria trwa tylko 100 dni. I po tych 100 dniach dochodzę do wniosku, że daję sobie po prostu od dzisiaj 5 lat do dojścia do bycia profesjonalnym crossfiterem. A co to oznacza? Że minimum muszę zakwalifikować się na CrossFit Games. Czy jest to odważne stwierdzenie? Odważny cel? Jest na pewno. Patrząc na to, w jakim tempie idzie ostatnio mój progres, czyli powolnym, i na to, że był taki moment w pewnym czasie, że zostałem zauważony przez kogoś, kto umie bardzo w crossfit, a teraz patrząc na to, jak wygląda na treningach i w porównaniu do innych, nie wygląda to rewelacyjnie, może być ciężko, ale ja będę robił wszystko, co w moich siłach, żeby do tego dojść, bo to jest moje marzenie, a przy okazji po prostu lubię trenować, kocham trenować, kocham się męczyć, kocham umierać na tych treningach. Więc przekaz na dziś: róbcie to, co kochacie, a wszystko wcześniej czy później się ułoży. Ja w to bardzo głęboko wierzę i po prostu wiem, że tak będzie. Peace out, do jutra.